Orędzie dwieście sześćdziesiąte, piątego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Pierwsza sobota miesiąca i Wielkiego Postu. Droga pokuty. Najmilsi synowie, idźcie za mną drogą pokuty. Broń, przy pomocy której powinniście prowadzić moją walkę, to modlitwa i pokuta. Dzisiaj pragnę wam wskazać drogę pokuty. Każdy z was powinien ją przebyć. Pierwszym etapem jest wyrzeczenie i zaparcie się siebie. Trzeba się wyrzec samego siebie, wszystkich nieuporządkowanych przywiązań, namiętności, nieumiarkowanych pragnień i ambicji. Nawet w waszej pracy apostolskiej nie szukajcie nigdy sukcesów ani ludzkiej pochwały, lecz kochajcie życie ukryte. Apostolstwo spełniajcie w milczeniu, w pokorze, wypełniając wiernie wasze codzienne obowiązki. Tym sposobem zostaje umartwiony egoizm, będący dla was największym niebezpieczeństwem. Najłatwiejszą i najczęstszą zasadzką, którą mój przeciwnik usiłuje zagrodzić wam drogę. Staniecie się wtedy wewnętrznie wolni, łatwo wam będzie ujrzeć wyraźnie wolę Bożą i pojawi się w was nastawienie najbardziej sprzyjające jej doskonałemu wypełnieniu. Drugim etapem jest dźwiganie własnego krzyża. Na ten krzyż składają się napotykane trudności, pojawiające się wtedy, gdy chcemy wypełniać jedynie wolę Bożą. Zobowiązuje ona do codziennej wierności obowiązkom swojego stanu. Chodzi o wierność w najdoskonalszym wykonywaniu nawet najmniejszych rzeczy, o spełnianie wszystkiego z miłością, o przeżycie każdej chwili dnia zgodnie z Bożym pragnieniem. Jakże cenny jest przede wszystkim dla was, moi najmilsi synowie, ten drugi etap – cierpienie. Przez nie jesteście podobni do Jezusa ukrzyżowanego. Wewnętrzne ukrzyżowanie dokonuje się codziennie, w każdej chwili waszego kapłańskiego dnia. Ma ono miejsce w chwili modlitwy, tak koniecznej, która powinna stanowić centrum waszego życia. W jakże cennej chwili celebrowania mszy świętej, w czasie której wy również z Jezusem wewnętrznie składacie się w ofierze za życie świata.
W wierności kapłańskim obowiązkom, właściwym posłudze każdego, w ewangelizacji, katechizacji, nauczaniu, w apostolstwie miłości, w spotkaniu z każdą osobą, szczególnie z najbiedniejszymi, najbardziej izolowanymi, z ludźmi z marginesu, z tymi, którzy czują się odrzuceni i wzgardzeni przez wszystkich. W waszym kapłańskim apostolstwie nie szukajcie nigdy własnego zadowolenia ani własnej korzyści. Oddawajcie się zawsze wszystkim z niewyczerpaną siłą miłości. Niech niewdzięczność was nie zatrzymuje, niech nie hamuje was niezrozumienie, niech was nie powstrzymuje obojętność, ani nie męczy brak odpowiedzi. To przede wszystkim dzięki waszemu kapłańskiemu cierpieniu dusze mogą się zrodzić do życia łaski i zbawienia. Trzeci etap to postępowanie za moim Synem Jezusem na Kalwarię. Ileż to razy w czasie Jego ziemskiego życia widziałam Go zwróconego sercem w stronę Jerozolimy i patrzącego w jej kierunku. Tam miał się udać, aby swoi Go zdradzili, pojmali, osądzili, skazali, ubiczowali, ukoronowali cierniem i ukrzyżowali. Jak bardzo Jezus pragnął tej godziny. Szedł, by spożyć swoją paschę miłości i ofiary za was. Wy również, moi umiłowani synowie, Jego kapłani, jesteście powołani do pójścia za Nim każdego dnia, aby złożyć paschalną ofiarę dla zbawienia wszystkich. Nie traćcie nigdy odwagi. Głosami potępienia są dziś dla was okrzyki tych, którzy was odrzucają i sprzeciwiają się wam. Bolesnymi uderzeniami bicza stają się dla was popełniane i usprawiedliwiane grzechy, za które już się nie wynagradza. Błąd, mogący bardzo wiele dusz oddalić od wiary, jest dla was koroną cierniową. Pozostać dziś wiernym swemu powołaniu znaczy iść uciążliwą drogą na Kalwarię. Bolesnymi upadkami są dla was przeszkody, które dziś napotykacie, gdy trwacie w jedności i całkowitym posłuszeństwie papieżowi oraz zjednoczonej z nim hierarchii. Bólem upadku jest również niezrozumienie, nawet ze strony waszych współbraci, oraz częste poczucie odsunięcia na bok.
Oddanie się memu niepokalanemu sercu przez wasze poświęcenie się jest dla was dziś spotkaniem z waszą bardzo zbolałą mamą. Odtąd razem postępujemy naprzód w doskonałym naśladowaniu Jezusa. On zaprasza was do pójścia za Nim drogą krzyżową. Niektórzy z was będą musieli nawet przelać swoją krew w decydującym momencie tego krwawego oczyszczenia. Najmilsi synowie, oto wyznaczona wam droga, którą macie przemierzyć, aby doświadczyć prawdziwego nawrócenia. Jest to droga prosta i ewangeliczna. Wytyczył wam ją mój Syn Jezus słowami: jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Tą właśnie drogą ewangeliczną i kapłańską chce was prowadzić wasza niebieska mama.